Dzień dobry, mój drogi byku, witam serdecznie i witam, to będzie Twój comiesięczny tarot. Mam nadzieję, że uzyskasz wgląd oraz jasność oraz pewne odpowiedzi, jeżeli chodzi o Twoje życie, szczególnie w tym miesiącu kwietniu. Przygotowałem na dzisiaj trzy różne linie. Będziemy mieli linię pracy, linię, o już się jedna aż sama wyskoczyła, linię miłości oraz linię finansów. Dziękuję bardzo. Poprosiłbym jeszcze jedną kartę. Poprosiłbym jeszcze jedną kartę dla naszego byka. Dla naszego byka. Poprosiłbym jeszcze jedną kartę. Drogie anioły, druga energia. Poprosiłbym jeszcze jedną kartę dla naszego cudownego byka. Poprosiłbym jeszcze jedną kartę. Oj, tutaj aż ty chcesz wylecieć, to sobie wyleci. Tak, okej. Zobaczmy, co teraz tutaj czeka. O nie. Right, okej. Jeżeli chodzi o pracę. Okay. Dobra, jeżeli chodzi o pracę, mamy dziewiątkę powietrza, oczekiwanie najgorszego, samo spełniające się przepowiednie, bezsenne noce, egzystencja oraz przebaczenie. Tutaj widać, że w tej pracy jakby nie było, mój drogi byku, kolorowo. Nie jest dokładnie tak, jakby się oczekiwało. Tutaj także jest taka informacja, że te bezsenne noce dość ciekawe są, tak by ktoś pracował bardzo długie godziny albo na nocki, tak by nie było tej regeneracji ciała. I tutaj też widać bardzo dużo ludzi wokół ciebie, jakbyś pracowała albo pracował z innymi ludźmi albo wokół innych ludzi. Tutaj jest taka egzystencja i takie kwestionowanie siebie i tego, co się de facto dzieje w moim życiu i de facto gdzie ja mam iść albo co ja mam zrobić, jak mam podążać. Bardzo dużo takich pytań ze znakiem zapytania. No, takie duży, przepraszam, pytań i ten znak zapytania na końcu jest bardzo, bardzo duży. To jest karta przebaczenia. Ja myślę, że tutaj chodzi o, ja to pokażę, to jest tutaj karta przebaczenia. Tutaj jest anioł siedzący i on jest taki zamyślony i myślę, że to jest takie... Czemu jest zamyślony? No pewnie dlatego, ponieważ w tej pracy no nie jest nie jest do końca tak, jakby się chciało i ja myślę, że jest się po prostu znudzonym i już takim wyjałowionym, o, tak bym to powiedział. I myślę, że jesteśmy gotowi na następny krok, jeżeli chodzi o inne życie. Może ja walidację zrobię za chwilę, ale bo chciałbym dokończyć tutaj, jeżeli chodzi o te karty obok, karty finansowe. Tutaj mamy gwiazdę Archanioła Jofiela, szczęśliwy czas, rób pozytywne, optymistyczne i długoterminowe plany na właściwej ścieżce. Mamy też tu kartę mistrza oraz kartę harmonii i tutaj bardzo, bardzo fajnie te karty 3 de facto, aż w sumie nie muszę brać tej dodatkowej, żeby sprawdzić tą pracę, ponieważ to w sumie bardzo super podsumowało tą naszą przemianę. Myślę, że tutaj jest tak, że tutaj była do tej pory taka dość dziwna sytuacja, jeżeli chodzi o tą pracę. Ja nie mówię, że tam było źle, ale po prostu była dziwna sytuacja, jeżeli chodzi o tą pracę. Ale myślę, że tutaj idzie czas, mówię, szczęśliwy czas, rób pozytywne i optymistyczne i długoterminowe plany. Ja myślę, że tutaj naprawdę to pójdzie w takim bardzo dobrym kierunku. Myślę, że to będzie praca związana z jakimś fachem, bardzo takim fachem, który wymaga bardzo dużo skupienia i bardzo dużo takiego kreatywności. Harmonia tutaj też wychodzi i ja myślę, że tutaj będzie bardzo duże, tutaj mówię, karty chcą, żebym przekazał tylko informację, żeby uspokajać się jak najwięcej i tak wyluzować i nie naciągać tego swojego fizycznego jakby życia i egzystencji, o tak. Tu mówię, to jest definitywnie to jest karta po prostu uspokojenia i wyluzowania oraz odpoczynku, o, to chciałem powiedzieć, i odpoczynku. Ja myślę, że to ma związek z tymi długimi godzinami pracy albo z tymi nockami, albo coś takiego. Tutaj jest naprawdę taka dość mocna sprawa z tym. Ja tu wziąłem kartę dodatkową i mamy siódemkę ognia, broń swoich przekonań i decyzji, chroń swój teren, rozsądnie wybieraj bitwy do stoczenia. Ja myślę, że to jest bardzo mądra karta, jeżeli chodzi, bardzo ważna karta, jeżeli chodzi o tę naszą pracę. I to jest dziwne, że to tak położyłem w takim tym, że te skrzydła tego smoka po lewej, z lewej strony, które idą w stronę tej nowej pracy, one są o wiele bardziej kolorowe, są bardziej wypuklone, są po prostu przepiękne, jak taka tęcza, tak, tęcza, gdzie ta stara praca jest taka pogięta, jest bez koloru, bez jakichś takich perspektyw, tak bym to powiedział. I myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne, żeby zaznaczyć, że ta zmiana będzie na o wiele lepsze. Tylko mówię, na tą zmianę też trzeba zapracować, ok? To nie jest coś, co przyjdzie samo z siebie i że możemy po prostu spocząć na laurach i to wyjdzie po prostu z niczego. Myślę, że to jest definitywnie taka karta, gdzie taka informacja, że trzeba po prostu będzie zapracować na to. Ale niech ja tylko zobaczę, czy będzie jakiś kurs dodatkowy. Będzie, ale to będzie... Ja bym kursu nie zaczynał teraz, dopóki nie naprawię tych... Tu mam kartę wyczerpania. Ja wziąłem kartę wyczerpania i to jest... Widać tutaj definitywnie, że tu jest po prostu zmęczenie. Zmęczenie materiału jest. I teraz nie będzie nawet takiej możliwości, żeby jakby dokończyć jakikolwiek kurs. Jeżeli chodzi o związek, mam tutaj znaki i to dziwnie, bo takiego wziąłem te znaki, one były w odwrocie. To jest kobieta, która jakby szuka oraz znajduje gwiazdkę z nieba. Ja tutaj myślę, że to naprawdę, bo tu mam też kartę źródła, także tutaj w tym myślę, że jeżeli jesteś w związku, to myślę, że ten związek potrzebuje bardzo dużo twojego skupienia, żebyś po prostu tej pracy jakby nie przynosił albo nie przynosiła do domu i żeby było takie po prostu... Jak jest w domu, to jest w domu, a w pracy to w pracy i zostawiać to po prostu, rozpograniczyć te dwie rzeczy. Jeżeli się nie jest w związku, tutaj widać taką poszukiwania partnera albo człowieka, z którym można spędzić chociaż fajnie czas, niekoniecznie tu od razu małżeństwo, etc. i to, ale tutaj widać, że po prostu jest jakieś poszukiwania czegoś nowego, czegoś, kogoś takiego na poziomie, o tak, tak bym powiedział. Ale ja wezmę jeszcze jedną kartę, żeby tylko sprawdzić, co tutaj się dokładnie dzieje. Ósemka wody, pragnienie pójścia naprzód, poszukiwanie czegoś o większym znaczeniu, duchowy i emocjonalny rozwój. <laughs> Ja myślę, że to super podsumowuje ten cały w sumie deck i to wszystko, co tutaj zrobiliśmy, że pragnienie pójścia naprzód. Ja myślę, że to jest naprawdę pójście do przodu, jeżeli chodzi o pracę, poszukiwanie czegoś o większym znaczeniu i myślę, że tu chodzi o tą pracę też znowu, coś, co będzie miało taki większy wpływ na naszą harmonię i na nasze ego też można powiedzieć, ale z tej dobrej perspektywy. Duchowy i emocjonalny rozwój. Ja myślę, że chodzi o to, tutaj chodzi o tym bycie mistrzem i harmonią i o spokój, żeby po prostu uspokoić siebie oraz swoje ciało, bo widać, że tu jest takie bardzo duże zmęczenie, mówię, materiału. Ok, byku, ale tak, mam nadzieję, mój drogi byku, że się tobie podobało. Jeżeli tak, to poprosiłbym o łapki w górę oraz o informacje, komentarze na dole pod tym filmem. Normalnie robię horoskopy oraz taroty po angielsku, ale jeżeli się będzie wam podobało, to mogę więcej wstawiać filmików po polsku. Dziękuję bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia. Pa.